Hej siemanko, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, ja jestem Maku i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Getting Over It by bennet foddy oczywiście. With bennet foddy. Moi drodzy, w ostatnim odcinku doszliśmy naprawdę dość daleko, w sensie, aha, jesteśmy tutaj. Pewnie spadliśmy, tak? Okej. To było jakiś czas temu, więc mogę nie pamiętać. No dobra, tak czy siak jesteśmy dość wysoko, więc spoko. A, oczywiście nie muszę przypominać, że subskrypcja oraz łapka w górę pod tym filmem jest bardzo mile widziana. Tak samo komentarz. Też z chęcią czekam na wasze komentarze. Piszcie też jakieś podpowiedzi ze swojej strony, jakbyście chcieli, żebym te materiały realizował. Może macie jakieś ciekawe podpowiedzi? Na pewno taką nie pogardzę i z chęcią sobie poczytam. Także piszcie komentarze. No, a my teraz przechodzimy w sumie, nie ma co czekać, do... Boję się, że zwalę to teraz, bo nie grałem od chyba od ostatniego odcinka właśnie. I boję się, że to się może... Okej, to tyle było dobrze. I teraz trzeba wskoczyć. Trzeba wskoczyć, spróbujemy. No nie, no, no nie, no właśnie nie. O, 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 kurde. Może tutaj co? To, to może być dobry pomysł. Tutaj się wkręci. Nie spadłem. O, okej. Okej. O właśnie, i o to miejsce mi chodziło. O to miejsce mi chodziło. I tutaj może być problem, bo, bo tych lamp jeszcze nigdy w życiu nie przeszedłem. W sensie na ostatnim odcinku trochę jakby przeszedłem, ale to nie jest jednak... To jednak jest wyższy poziom teraz. Bo raz można przejść przypadkowo, a potem... A, mogę nawet spaść <laughs> jeszcze przecież. To jest najbardziej wkurzająca gra świata. O niej się wszystkiego można spodziewać. Także nie ma się tutaj nawet co dziwić. Jest rano, ja chcę mieć dobry dzień. Nie chcę sobie go psuć tak z rana od razu. Także gro, proszę tutaj mi nie psuć humoru. Albo chociaż się postaraj. Ja pierdykam. No sobie jaja chyba robicie ze mnie teraz. Okej. Okay. Tyle się udało. Nie. Tylko teraz, żebym się nie ruszył jakoś głupio. Dobra, okej, okej. Teraz tak, trzeba się wdrapać tutaj na to najlepiej. Chodź, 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 chodź. Na to powiedziałem najlepiej. Okej. Ten to ma silne łapy. Ja pierdzielę, ty. Ja już tak w życiu nie utrzy... Blisko było. Ech. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. To się musi w końcu udać. Bez kitu. Próbujemy jeszcze raz. Pra- prawda. I znowu się zdupiłem.
Oj. No, chodź tu, chodź, chodź tu. Kuźwa, nie w tą stronę, chłopie, nie w tą stronę. Coś ci poro... No jeszcze nie doskoczył. Jesus Christus, co to jest za gówno? To chyba zły pomysł, żeby tak z rana grać w tą grę. To był zły pomysł. Bo się człowiek tylko wkurzy, że tak powiem. What? Don't worry, be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Skup się, Bartek. Pełne skupie. Dobra, nie, to było słabe. Bam, bam, dobra. Jest zrobione. Bam, bam, dobra. Idzie. Nie, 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 nie.
You cannot now believe that you will ever feel better.
Bez kitu.
But this is not true. You're sure to be happy again, and knowing this, truly believing it, will make you less miserable now.
To są jaja, nie?
Abraham Lincoln.
Kurde, no po prostu są... No to są <laughs> jakie jaja śpię. Się stąd zaraz zrąbię, to w ogóle będzie dramat jakiś. Bam. No, nie, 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 nie. Nie odbijaj mi się tutaj nigdzie. Nie odbijaj mi się tutaj nigdzie. Chodź tutaj. Do mamusi, do mamusi, na dół, na dół, na drzewko, na drzewko coś się I teraz jeps. I dupa. I się zdupiłem na tym. Ja pierdzielę. To są jaja. To są po prostu jaja. No nie wierzę w to. A to boli, wiecie? To, to boli. Bo człowiek się stara i chce. I, kur, i kurde. I kurde, nie chce mu się to zrobić tak jak chce. Nie wiem co, o czym teraz mówię, ale po prostu chodzi o to, że jestem zły. No kurde! Złap się tego gówna, nie! Się odbijasz, no.
Już mnie denerwuje ta gra po prostu. Z samego rana, z samego rana. O, o, o. Mm, mm, znowu. No kurde, no przecież to są jakieś jaja, no ileż można... No o, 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 widzicie? Jak zrobię szybko, to jest dobrze. Jak zrobię szybko, to jest dobrze. Czekaj, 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 czekaj. Robimy tak. Kuźwa, chwyć się. Dobrze, że mało brakowało i bym wyleciał na początek, ale to już byłby koniec filmu, bo nie dam rady tego psychicznie po prostu. Telefon. No halo? Może okulary ubiorę, może mi to pomoże. Dobra. Teraz będę miał plus sto do y, skilla, więc dajcie mi chwilę. Przejdę tą grę zaraz. Znaczy to jest sarkazm oczywiście. To jest po prostu wykonalne chyba. I zaraz się... Wkurzy mi to sterowanie, jest tak głupie po prostu. W sensie... Dzięki. Kto napisał teraz na zdrowie, to dzięki. O, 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 o. Nie, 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 kuźwa, za szybko. Czemu ja taki jestem narwany? Ja nie wiem. Za szybko wszystko chcę. Okej, to będzie idealnie. Więc super. Teraz robimy bam i bam. I super, dobra. My taki kawał spadliśmy, że to jest hit. Tak naprawdę cofnęliśmy się w rozwoju, w sensie w, w rozwoju. W rozgrywce o, o, o ten jeden odcinek. I tak naprawdę jesteśmy w punkcie wyjścia. Więc nic się nie zmieniło. Masakra. A ja tu myślałem, że sobie nagram fajny odcinek, gdzie wchodzę na poziom wyżej. Jezus Maria. A tu dupa. A tu spadłem i zaczynam od nowa. Chciałem sobie tak nagrać ładnie tutaj, a tu dupa, no. Jestem tak ciekawy, co tam dalej jest, bo nawet tego, bo nie wiem, na, nawet tego nigdy nie widziałem, więc jakby... No. Te, tylko te lampy są dość, dość ciężkie do przejścia, moim zdaniem, nie wiem. One są takie, że tam jest mało miejsca i trzeba się obrócić z tym wszystkim i masakra. No nie. Te okulary jednak nic nie dają. Także kto, jeżeli ktoś, ktoś wam mówi, że okulary dodają inteligencji i tak dalej, i tak dalej, to tylko wizualnie. Nic się nie, nie zmienia w głowie, ani w umiejętnościach, ani w... Nie, nic, nie. Kurde! No nie...
O chuj tu chodzi w tej grze. Jak ktoś to przeszedł, to naprawdę jest mistrzem, ej. No! Dobra, już idę. Uff, jestem, kurde, nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Wszyscy dzwonią, trąbią, wołają. Ech, dobra, jestem. Możemy dokończyć. Okej, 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 okej. Nie w tą stronę. Fuck this shit, motherfucker. Sorry, musiałem. Nie jest tak źle.
Do not stand at my grave and cry. I am not dead. I did not die. Mary Fry.
Ej, hop, hop i, i stop. Dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Dzięki za obejrzenie. Subskrypcja, like, komentarz. Cześć, bo ja już nie mam siły, naprawdę. To jest... To jest ponad moje siły. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.